Po latach rachunek sumienia zrobiłam, przez życie przebiegłam, upadłam jak roślina, zwiędłam i ożyłam, bo Bóg pomógł wkroczyć w nową nadzieję, nadzieję po życie nagle odnowione, łaską Bożą olśnione, które jak słońce wielkie tabernakulum świata budzi wszystko do życia, a w kościołach ręce swych dzieci pragnie w wieńce uplatać. Gorzko dziś ludność śpiewa, w rekolekcjach ksiądz do walki zagrzewa. Upadnijmy na kolana. Wielka jest siła grzechu zła i nienawiści, a szatan i źli ludzie ręce zacierają z ułudnych korzyści. Wyrwijmy się z grzechu. Świat to taka kraina, gdzie serca pradziadków biły. Tam dziadziuś żytko kosił, choć czasem nie miał siły. Tam na anioł pański czapki z głów z godnością zdejmowano, a na czole znak krzyża stawiano. To najpiękniejsza nasza Polska, środek Europy. To nasza Polska, gdzie na polach lśniły w słońcu złociste snopy. I słowa dekalogu i zaufanie Bogu. Dzisiaj pamiętajmy o diamencie świętego pontyfikatu. Niech niebo ześle błogosławioną rosę światu, a Duch Święty, który nas światłem oświeca, niesie nam pokój pański, podnosi z upadków i wciąż prawdziwe światło miłości roznieca. Ciemność zdejmuje z oczu niewidzących, którzy padają na drodze, bo los potrafi zniewalać i krzywdzić srodze. Chwalę Cię, Ojcze, za trud, za cierpienie i Boży cud, za słowo i błogosławieństwo, za dotyk, który niesie ofiara Chrystusowa i męczeństwo. W sercach naszych wiara często okaleczona przez wytrącenie nas z równowagi, czasem okaleczona przez przeciwności i pokusy.
Przez zło, które się stara zniszczyć 10 najpiękniejszych rad danych Mojżeszowi, a tak często nieprzestrzeganych. Wyrwijmy się z niewoli grzechu, przepraszajmy Pana, spalmy ziarno toksycznie zatrute. O Polsko, Polsko moja ukochana, wędrujesz drogami czasem zagubiona w świecie, niech odstąpi ciemność, bo nasz Pan i Bóg pragnie uratować każde Boże dziecię. Niech zakwitnie znowu polna dzięcielina, bo nas Matka Boża prosi kochać Syna.